Et voilà, Mister Uniwersum Zła.
Ach, Minion, ty też wierzyłeś, że ten dzień kiedyś nadejdzie?
O, a skąd? Nawet przez chwilę, ser. Nigdy, nigdy. Nawet mi to do głowy... Tak, no przecież.
Spójrz tylko na to sklepienie.
No patrzę, no patrzę.
A to co to jest? Trochę przypomina ekran w naszej bazie. Ale nadaje tylko jedną stację.
Ach, to, ser, to proszę pana jest okno.
Okno.
Bardzo się ostatnio zrobiły modne.
O, nigdy nie miałem pokoju z widokiem. Metro City, Minion, jest całe moje. Gdyby rodzice mogli mnie teraz zobaczyć.
Jestem pewien, ser, że uśmiechają się do pana z przestępczego raju.
Teraz, kiedy nareszcie na zawsze pozbyłem się Metromena, mogę mieć wszystko, czego zapragnę! I już nikt mnie nie powstrzyma!
I did on my own, alone again. Think that only yesterday, cheerful, bright and gay, looking forward to.
No wiem, wiem. Wiecznie spragniony, wiecznie nienasycony. Jak ja cię dobrze rozumiem, ptaszku w cylindrze. Bezcelowość, ta pustka, taka próżnia, prawda? Jak... Ty mnie rozumiesz, prawda?
Na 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 na, ser!
Hej, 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 hej! Nie teraz, Minion! Toczę gorącą, egzystencjalną dyskusję z tą bezmyślną, plastikową durnostojką.
Coś... Coś nie tak, ser?
To takie dziwne. Mamy wszystko, a jednak nie mamy nic. Wszystko jest zbyt proste.
Przepraszam, ser, pogubiłem się.
Przecież pokonaliśmy go, tak?
A cóż, pan go pokonał, ser. Tak, bardzo pan to podkreślał.
Więc dlaczego czuję taką straszliwą melancholię?
Melancholię?
Brak szczęścia.
A, no cóż, e, a gdybyśmy tak jutro wyskoczyli gdzieś i porwali pannę Ricci? To zawsze poprawiało panu humor. <laughs>
Dobry pomysł, Minion. Ale bez niego jaki to ma sens?
Bez niego, sir?
Mniejsza.
Okej, no dobrze, Jest, y, jest co przemyśleć i ten. Y, No to ja chyba tymczasem na, na trochę się wyłączę, tak?